Cześć! Dzisiaj ja, Kamila Kruk, wspólniczka i żona Marcina Osmana, przejmuję na chwilę jego kanał. A wszystko przez to, że Marcin już drugi tydzień jest przeziębiony, trochę <clears throat> ma problemy z gardłem i stwierdziliśmy, że odpowiemy w końcu na pytania, które najczęściej padają od Was albo są zaskoczeniem dla wielu osób, które spotykają nas na konferencjach. A zatem zaczynamy. Pięć punktów, których możecie nie wiedzieć o Marcinie Osmanie. Po pierwsze, największym zaskoczeniem dla wielu osób jest tam, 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 wzrost Marcina. Otóż, jeżeli spotykamy się na żywo z wieloma osobami, to często pada komentarz: hej, myślałem, że jesteś niższy, albo hej, jesteś wyższy niż myślałem. Okazuje się, że wiele ujęć, które było robione na YouTubie na wideo, powodowało, że w oczach widzów Marcin wydaje się niższy, a Marcin ma sto osiemdziesiąt sześć centymetrów wzrostu. Zatem możecie porównać to do siebie i wtedy będziecie już wiedzieć, że tak, ten pan na konferencji podobny do Marcina Osmana, ale wyższy niż Wam się wydawało, nawet jeśli nie ma muszki, to właśnie Marcin Osman. Drugie pytanie, jakie czasem pada, chociaż już zazwyczaj po dłuższej rozmowie i często z osobami, które, z którymi właśnie już trochę się znamy, to jest pytanie, czy Marcin jest Polakiem? Mogę Wam też opowiedzieć zabawną anegdotę, kiedy chyba trzy lata temu byłam w szpitalu i Marcin odwiedzał mnie, opiekował się mną, przychodził. Jedna z pań leżących ze mną na sali, powiedzmy wiekiem troszkę starsza od nas, skomentowała po jego wyjściu: no, ale ten pani chłopak mówi dobrze po polsku. Na co druga zaskoczona odpowiada: hmm, to on nie jest Polakiem? Więc ja z oczywistością mówię: no jest, oczywiście, że jest. A pani lat osiemdziesiąt parę skomentowała: hmm, a taki uśmiechnięty. Myślałam, że amerykański. <laughs> No i tak często bywa, że ludzie pytają się, czy Marcin ma jakieś osmańskie korzenie, na przykład tureckie, czy właśnie azjatyckie, czy ze względu na swoją karnację ciemną skóry e, gdzieś właśnie związaną z cieplejszymi krajami. E, otóż nie, rodzice Marcina pochodzą jedno z nadmorza, drugie z gór. E, żadnych zagranicznych tutaj e, koligacji e, w najbliższych pokoleniach nie ma, e, więc to jest odpowiedź na drugie pytanie. Po trzecie, <laughs> to o co często ktoś pyta i to też raczej nie przy pierwszym naszym spotkaniu, ale kiedy już się z kimś widzimy dłużej, to jak to się stało, że my w ogóle pracujemy razem, no może nawet nie, że jesteśmy parą, ale w ogóle jak trafiliśmy na siebie, jak się poznaliśmy.
No i tutaj ciekawostka, chyba raz do tej pory opowiadaliśmy o tym gdzieś publicznie. Poznaliśmy się na Forum Ekonomicznym Młodych Liderów w Nowym Sączu. Nie, to nie jest forum internetowe, jak może się niektórym wydawać i jak czasami niektórzy myśleli. Forum Ekonomiczne to jest taka impreza, wydarzenie, konferencja. Główne forum dzieje się w Krynicy, a to forum w Nowym Sączu jest taką imprezą towarzyszącą. Mogę Wam też powiedzieć jako ciekawostkę, że jak się poznaliśmy, to po pierwsze rzeczywiście od razu nadawaliśmy na tych samych falach. Po drugie w księgarni przy półce z książkami biznesowymi i rozwojowymi, jakby to powiedzieć, utknęliśmy dyskutując na tyle długo, że reszta naszej grupy stwierdziła, że idzie do kawiarni i nas zostawia i poczeka na nas w najbliższej właśnie kawiarni czy barze. No i trzecia rzecz, że jak się poznaliśmy, to wcale niekoniecznie myśleliśmy o sobie jako o kimś, jako o parze. O, dziecko płacze. <laughs> Nie myśleliśmy o sobie jako o parze, nawet kolega sugerował, że bylibyśmy dobrą parą i potem dopiero rozmawiając przyznaliśmy się sobie, że tak każdy z nas pomyślało, Marcin, chłopak, nie, Kamila, dziewczyna, nie. No i jak widzicie, już jesteśmy te prawie dwanaście lat razem. Punkt numer cztery, czyli czy Marcin był zawsze taki pewny siebie? No i jak usłyszycie, szeliście w punkcie, usłyszeliście w punkcie numer trzy, znamy się już kilkanaście lat. Otóż kiedy poznaliśmy się z Marcinem, był bardzo pozytywny i otwarty, natomiast rzeczywiście jego pewność siebie budowała się też z czasem. Jeśli chcecie więcej wiedzieć, to warto zajrzeć do książki Biznes Ci ucieka, bo tam Marcin też pisze o tym, że kiedyś w szkole był uznany nawet za aspołecznego i rodzice byli wzywani przez nauczycielkę ze względu na jego aspołeczne zachowania. <laughs> Więc to się zmieniało. Bardzo dużo sam mówi, że zmieniło się w trakcie studiów, ale ja też mogę Wam zdradzić, obserwując go, że bardzo dużą lekcją było dla niego zamknięcie poprzedniej firmy i rozstanie zarówno z wspólnikiem, pracownikami tamtymi, ale też na przykład nagrywanie tych wszystkich wideo na YouTube'a bardzo mocno wpłynęło na to, że wie, czego chce, w jakim kierunku chce dążyć i również Wasze negatywne komentarze albo takie hejterskie pokazują mu, czym nie, się nie przejmować i na przykład jaki jest jeszcze bardziej jego kierunek i to wzmacnia też taką jego pewność siebie. A taka ciekawostka dla tych, którzy może nie oglądali zbyt wielu wideo, a akurat trafią na to jako jedno, powiedzmy, z pierwszych.
Ta pewność siebie Marcina, na przykład na konferencjach, czy chociażby na wideo, czy w Q and A, czy w telefon show, które robiliśmy, wynika z tego, że my naprawdę mówimy o tym, co robimy, naprawdę odnosimy się do rzeczy, które praktycznie przetestowaliśmy i jeżeli coś rekomendujemy, czy pokazujemy, to nie dlatego, że ktoś nas tego nauczył i czy to wyczytaliśmy, ale że z praktyki wiemy, że to się sprawdza. No i piąta rzecz na temat Marcina Osmana, to wyobraźcie sobie, Marcin Osman, hustler i promotor hustlingu, ciśnięcia, ciśnięcia, ciśnięcia i tego hasła nie chce mi się, ale to zrobię, tak, on też czasem odpoczywa. I rzeczywiście były sytuacje, że trochę musiałam go zmobilizować wręcz do tego i pokazać, że dobry odpoczynek wpłynie potem jeszcze lepiej na jego efektywność, na jego skuteczność. Natomiast to nie jest tak, że my pracujemy dwadzieścia cztery godziny na dobę. To nie jest tak, że non-stop tylko i wyłącznie rozmawiamy o biznesie. Oczywiście tak śpimy i śpimy całkiem sporo, nawet teraz przy dziecku. I to jest też zadziwiające dla wielu osób, bo im się wydaje, że w takim razie pewnie śpimy cztery czy pięć godzin, a resztę czasu intensywnie pracujemy. Nie, właśnie sen jest bardzo dla nas ważny. I co ciekawe, to jest rzecz, której nauczył mnie Marcin, bo ja potrafiłam zarywać noce i raczej być takim nocnym markiem i pracusiem, a to on pilnował tego, żebyśmy na przykład chodzili spać o godzinie dwudziestej trzeciej i wysypiali się do tej siódmej, ósmej, czyli osiem dziewięć godzin nawet. I rzeczywiście wtedy przez tą resztę dnia mieli tyle energii i powera, chociażby żeby nagrywać takie energetyczne wideo. Także to pięć ciekawostek ode mnie na temat Marcina Osmana. A mały bonus, to co zadziwia wiele osób, to to, że Marcin nie studiował kierunków ekonomicznych ani przedsiębiorczości. Rzeczywiście zaczął się gdzieś tam interesować i zajmować takimi rzeczami na studiach, był w studenckim forum B C C, ale studiował agroinżynierię. Także zupełnie inny kierunek, nie biznesowy, wtedy bardziej związany troszkę z komputerami, można by powiedzieć. Natomiast wiem, że jest to też zaskoczenie dla wielu osób. Także mam nadzieję, że podoba Wam się, podobają Wam się moje ciekawostki na temat Marcina. No i tak, myślę, że jeszcze czasem, kiedy zdarzy mu się jakaś nieobecność, wkradnę się na jego kanał YouTube'owy, a tymczasem zapraszam do siebie na kanał Kamila Kruk na YouTubie, gdzie znajdziecie na przykład recenzję naszych książek z wydawnictwa.